Szanowni Państwo, nie żyje królowa Elżbieta druga Windsor, tak naprawdę Sachsen-Coburg-Gotha, niemiecka rodzina satanistka, jedna z najważniejszych postaci globalnej agendy, bardzo wysoko postawiona w Komitecie trzystu. W tysiąc czterdziestym szóstym roku została mianowana członkiem zakonu druidów. To taka pogańska elita masońska. Uroczystość odbyła się publicznie, była ona chyba transmitowana, pokazywana w kronikach. Otoczenie Elżbiety drugiej było satanistyczne, kabalistyczne, masońskie. Tutaj mamy jakąś panią, nie wiem, jakaś służąca, czy, czy jakaś osoba do pomocy, co ma na pasku. A mianowicie mamy e, symbole masońskie, mamy symbole satanistyczne tutaj. Nie dziwi to. Zamek Balmoral, e, sama nazwa jest zastanawiająca, Bal, moral, moralność Bala, a Bal był pogańskim bożkiem, któremu składano w ofierze w starożytności dzieci. Sataniści tu uwielbiają. E, parę lat temu z-, zarejestrowano, jacyś turyści zarejestrowali w Londynie w Pałacu Buckingham e, jakieś, jakieś dziecko, jakiś chłopiec e, uciekał e, po sznurze, e, starał się uciec z Pałacu Buckingham, on się ześliznął i upadł. E, co ciekawe, policja londyńska twierdzi, że nic takiego w ogóle nie miało miejsca. Buckingham Palace też zaprzeczył, wiadomo, co się tam dzieje, jest tam pedofilia, różnego rodzaju orgie satanistyczne. Ten człowiek prawdopodobnie nie żyje już, żeby nie mówił. Książę Karol, czyli teraz już król Karol trzeci, chociaż jeszcze nieformalnie, bo dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim będzie formalnie królem, otaczał się samymi pedofilami i mordercami, tutaj w towarzystwie Jimmy'ego Savile, pedofila, który dopiero niedawno ujawniono jego tą ciemną kartę życia, oraz Thomas Hamilton, zabójca dzieci. Więc takie jest otoczenie tej rodziny. Więc tak, Karol ma powiązania ze Światowym Forum Ekonomicznym, z Klausem Schwabem. W zeszłym roku mówił, iż należy zbrojnie, przy pomocy sił zbrojnych na całym świecie zaprowadzić wielki reset.
E, I tutaj jest taka ciekawostka, gdyż e, Antychryst ma panować według e, przekazów siedem lat. Karol formalnie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie królem, a data wielkiego resetu zapowiedziana przez Klausa Schwaba to jest rok dwa tysiące trzydziesty, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci plus siedem mamy dwa tysiące trzydziesty, czyli wielki reset. I tutaj jeszcze jako ciekawostkę dodam, iż Karol trzeci oraz jego synowie, książęta William i Harry, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku posiadają wszczepione chipy R F I D, czyli znamiona bestii. To wszystko, dziękuję.